Witam serdecznie na kanale Banaś. Zapraszam do odcinka zerowego, który jest wstępem do serii Poznaj Final Fantasy dziewięć. Będzie on nagrywany w wersji Remastered, czyli odnowionej graficznie. Historia gry rozpoczyna się od przybycia ogromnego statku teatralnego do Aleksandrii. Na początku poznajemy głównego bohatera, Zidana, i całą grupę Tantalus. Celem ich nie jest samo w sobie przedstawienie, a porwanie księżniczki Garnet. W tym samym czasie młody Vivi próbuje dostać się na spektakl I Want to Be Your Canary. Okazuje się, że kupił podrobiony bilet. Zaczyna szukać nowego sposobu na obejrzenie przedstawienia. Co wyjątkowego ma dziewiąta część Final Fantasy? Odpowiedź na to pytanie nie byłaby obiektywna, dlatego nie chciałbym narzucać Ci swojego toku myślenia. Każdy z Was będzie tę grę postrzegać w inny sposób, tym samym indywidualnie odnajdując to, co jest w niej ukryte i zarazem wyjątkowe. Chciałbym, abyś po obejrzeniu tej serii sam stwierdził i napisał, co spodobało Ci się najbardziej. Seria filmów o grze Final Fantasy dziewięć jest dla osób, które kiedyś miały okazję spotkać się z tym tytułem, jednak z jakichś powodów nie ukończyły gry lub nie wiedziały, o co w niej tak naprawdę chodzi, a chciałyby to nadrobić. Dla ekspertów, którzy Final Fantasy dziewięć znają na pamięć i chcieliby znów powrócić do niej wspomnieniami i emocjami, które im towarzyszyły. Dla młodszej i starszej widowni, która nigdy nie poznała tej gry, a nawet o niej nie słyszała, ale daje szansę na przeżycie tej niezwykłej przygody. To pierwsza polska seria, która pokaże, jak zdobyć najpotężniejszą broń Steinera. Excalibur dwa to miecz, który można zdobyć pod warunkiem pokonania ostatniego strażnika memorii i zebraniu skarbu w ciągu dwunastu godzin od rozpoczęcia gry. To jedno z najtrudniejszych zadań całej serii Final Fantasy. Wymaga dużej koncentracji od gracza, unikania walk oraz rezygnacji z dialogów i filmików, gdyż w tym przypadku kluczem jest czas. Dlatego, by pokazać wszystko, co oferuje gra, jednocześnie przechodzę dwie rozgrywki. Będę grał na wspomagaczu do wyłączonych losowych walk oraz przyspieszeniu rozgrywki, tak by mniej istotne momenty trwały jak najkrócej. Przedstawię również, w jaki sposób można zdobyć wszystkie trofea. To nie będzie kolejna seria trwająca pięćdziesiąt godzin, bo nikt nie ma czasu tego oglądać. Tu będą pokazane konkrety. Znajdzie się tu krok po kroku przedstawiona fabuła, postacie, ciekawostki, wszystkie minigry i sekrety. Bez zbędnych walk i dialogów nie nawiązujących do fabuły. Materiały będą trwały około piętnaście do dwudziestu minut na odcinek. Dopiero zaczynam swoją przygodę z YouTube'em, więc biorę poprawkę na to, że filmy mogą pojawiać się nieregularnie. Przewidywane publikacje będą raz w tygodniu, w weekend. Chciałbym przedstawić Ci tę grę najlepiej jak to potrafię. Tak, abyś po obejrzeniu mojej serii zrozumiał całą historię i stwierdził, ja chcę jeszcze więcej, ja chcę poznać i przejść tę grę samemu. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli zainteresowałem Cię, to zapraszam do następnych odcinków.